Jeszcze może trochę.
No, nietypowe zaczęcie odcinka, nietypowe.
Nightmare. Ej, ja teraz zastępuję Antka i...
A, to było fajne. Tak,
Mm, mm.
tylko że na
Gdzie wy jesteście?
Hmm. Ej, no!
No,
Jestem gdzieś.
Co? Nie.
Zaraz ci powiem.
No Hubert, serio musiałeś się zrespić w więzieniu?
No to ja wymyśliłem o tak.
Nie wiedziałam, jak wyjść.
Czekaj na mnie, czekaj na mnie.
O nie, widzowie!
A pewnie było tak zawsze.
Hubert, czekaj, zresetowałem się też.
O tak było?
Sorry, musiałam jakoś stamtąd wyjść. Byłam pod wodą.
Sorry.
Czekaj na Hubert, czekaj na
Tam jest wyjście.
Ja wchodzę na
E, czekaj.
mnie, Hubert.
Dobra, zaczekam na ciebie.
Widzowie, mm, ogólnie to będzie trochę takie pro i haker, nie? Haker, Daniel Pro, Hubert Noob.
A ja?
Hmm.
Ty nie masz solowego odcinka na moim kanale.
No.
Bartek. E, a chcecie, żebym dał...
Serio, Hubert, tego nie umiesz wysadzić.
E, nie widzę przycisku. O, dobra, jest.
Ale Bartek już wybucha.
Chciałeś powiedzieć lepiej.
Dobra, dobra, wychodzę.
Chciałeś powiedzieć lepiej, umiem lepiej niż ty?
Co?
Hubert chyba chciał powiedzieć umiem lepiej niż ty.
Coś czuję, że...
Antek, ej, Antek, zresp mu Lambo, bo ja może pojadę lepiej, żeby on nie kierował.
Lamborghini zaraz. No, i... Ślepo ku Lamborghini.
Oj, zakręt.
Lamborghini.
Bum. Wsiadasz?
No i...
Wsiadaj. Wow.
Ale mam to.
Idziemy do muzeum.
Dobra.
Tym razem się nie jedziemy ukraść, Hubert.
Nie. Jak jesteś
Nie ten czas.
Bum.
Swoją drogą.
E, nie. O, myślałam, że jedziesz do wody.
No.
A ci zjadł?
No nogi, bo to za.
Jak też. No pociąg!
A u, u, a u nogi ci zjadł?
Pociąg!
Nie, nie, nie.
Dla ciebie nie obrabujesz go.
Nie.
Eee, nie, wolałbym nie. Wolę muzeum.
Dlatego jedziemy do muzeum.
Mm.
Czy to był Hal?
Co?
E.
Nieważne, co to było.
E, ważne, bardzo ważne. Dobrze, że tu nie ma słupków.
Widzowie, co oni tutaj robią? Bo mnie chwilę nie było.
E, to Bartek kieruje, więc to Bartek wszystko robi.
E, no nie wiem, no nie wiem czy... A, no faktycznie, musiałem tak jak ja wiem. Ty to byś nawet tam nie dojechał.
Dojechałbym trochę szybciej niż ty. Ja ten. Hmm.
O nie. O nie.
No, dawaj.
Dobra. E, e, czekaj.
O, co to jest? Czekaj. Gdzieś ten laptop mały? To w dół. Kurde, nie wziąłem tego. Czy ja to było przyczepione?
Hubert, może ja za ciebie zrobię tą zagadkę.
Jakiś
Ale ja potrzebuję mumię.
to było przyklejone.
No, no to ja ci dam mumię i zrobię tą zagadkę.
Pa. Dobra.
Chodź. Nie rób lepiej nic.
Czy ona tylko tam chodzi?
Hmm. Hmm.
O, czekaj.
Hmm.
Nie, nie rób nic.
To ma być tak.
Nie, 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 nie.
E.
Dinozaur.
O. I tam se idź, weź se tutaj mumię i na, jak ja powiem ten, że klikaj tą dźwignię, no to kliknij ją,
Dałeś mu głowę. Dinozaur.
Do, dobra.
okej? Klikaj.
Hasło jest pul. Jak Bartek powie pul, to znaczy, że możesz ten.
Prawie znowu mam.
E.
Dobra, pul.
E. E.
Nie. Ej, do Lamborghini Bartka.
Czekaj. E. Hmm. Gazu.
Daniel, nie chcesz być...
Antek, które jest jego? To czy to? To. To?
Mhm.
Tylko że palec boli, jak to się zrobi. I z całej siły swojej.
E. E.
Mateusz.
Kto jest cięższy? No mi się wydaje, że trochę <laughs> podskakuje to auto.
Chodź, Pink.
O, ciupinka.
Ło, o.
<laughs> Nie, Bartek, musiałeś.
Trzeba iść na nogach, chodź.
E. No.
Chodź.
Kawałeczek się przejdziemy. Ja pójdę drogą na skróty.
Skróty, tutaj już nie ma kolektora.
Antek, tu możesz schować swoje buty.
Co ty robisz, Hubert?
Chodź, Hubert.
Ubrania sobie zmieniałem.
Chodź, tam jest kolektor.
I cóż, już nie będziesz miał nigdy tego autka?
No?
I chodź.
Podobało ci się?
Idę po broń.
Po co ci broń?
A żeby strzelać. Bo mi się czasem trochę nudzi.
Jak robisz w szkole? Tak, tak, wiem.
Musimy iść do tego samego miejsca, co przedtem. Gdzie do naszego Lambo w wodzie.
O, idealnie wyciągnąłem. A ja mam czarną panterę.
Mhm.
A, a którego wolisz, takiego czy czarną
Kliknij shift.
Wiem.
panterę?
Myślę, że takiego.
Szybciej biegniesz.
Po co ci broń?
O, znowu Hurricane.
Ja się go pytam, po co mu broń.
Znowu mam Hurricane'a.
A on się, a chcę se postrzelać.
Bartek!
<laughs> Idiot.
O.
E, jak z tego wyjść?
O, znowu.
O R!
No i znowu nie mam.
Dobra, je,
No Hubert jest nubem, po prostu.
jedziesz, Bartek?
O, patrz, Daniel.
Nie, nie wiem.
A, i skacze mi na głowę.
Czemu nie jesteś na odcinku?
Co?
Czemu nie jesteś na odcinku?
Otwieraj, otwieraj te światło, otwieraj.
Chodź.
Ale bądź na odcinku, bądź na odcinku. I choć też musisz być na odcinku.
Czekaj, gdzie w sumie możemy pojechać?
Patrz, jaki uśmiechnięty. I poważnie z jego mordkę.
A, ale jeszcze skaczę.
E, może lepiej tyłem jedź.
Tu dostałeś na urodziny od Huberta. Tak?
Tak. Dwa, go!
Co jest? Czemu to otwarte?
A ja byłem u ciebie na urodzinach, tak?
Chodź.
Dobra, ale nie chcę nic mówić,
Jak się, jak, jak się robiło, żeby kucać?
O, wtedy się zepsuł. Wyglądał.
Antek!
Bo nic.
No.
Jak się robiło, żeby kucać?
Jak się kłóca?
C.
A jak się to włącza?
O i teraz znów co?
Ej, mogę...
Skocz.
Nie, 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 Hubert, Hubert, może ja to zrobię.
Ała!
Co?
Mogę zrobić ten rabunek ja?
Ej, zobacz! O tak zrobię.
Mm, dobra, jak się to bierze?
Mogę? Mogę ja ten rabunek zrobić, bo ty nie umiesz.
A ile kosztuje taki ludzik?
Ja mówię. Nie wiem po prostu, jak się bierze.
Ile kosztuje?
A, L się bierze?
Ej, Hubert!
Nie. Hubert, ty tego rabunku nie zrobisz.
Ile kosztuje ten ludzik? Ile kosztuje?
Jesteś zbyt wielkim nubem. Jak coś widzowie, ja ten rabunek robię, nie Hubert.
Ile taki kosztuje, Hubert?
Co? Daniel się pyta.
Taki ludzik.
Nie pamiętam, wiesz kiedy to było?
Rok temu.
Hubert.
No mówię ci.
Rok temu.
Popatrz.
Też wiem. To kupowałem.
Cię pociągnęło.
Koteł, co miauczysz? Suby chcesz?
Ej, tak wygląda głowa kosmity. A to jest jeszcze dinozaur.
Nie wiem, czy wiesz, ale ja kiedyś przyczepiłem głowę dinozaura do ludzika Lego, Daniel.
Ja, ja, ja nigdy.
Ja już czekam.
A nie, nie wsiadłeś.
A ja już, nie usłyszałam, ja już czekam. Nie usłyszałam, ja już czekam.
Ale Daniel, znaczy Bartek, ja ten...
Daj mi, się na
Nie wchodź jeszcze do auta, bo ja chcę tam wsiąść. Ja chcę dodatkową kasę na odcinek.
Ale ja będę potem jeździć.
Tak.
Poza tym z jubilera się nie dostaje dodatkowej kasy.
Nie rozwala, ja wcale.
W muzeum tylko się dostaje dodatkową kasę. Do podwózka.
To tylko co robisz. Widzisz, ty byś tego nie zrobił. Przepraszam, że wtrąciłem się na ten odcinek Huberta, ale bałem się, że rozwali, że kompletnie nie da rady z tym rabunkiem. No i ja mam prowadzić.
Ale fajny ten dźwięk.
Ale za jubilera się nie dostaje
Ej,
Antek, mogę
dodatkowej kasy.
ale fajny.
teraz ja?
No, tylko dam. Dobra, dobra Bartek, poprowadź ty, bo
A czemu ja nie mogę?
ty nie, bo ty nie znasz mapy w ogóle.
Chodź. Na chwilę.
Oddało ci kasę, Hubert.
Tak?
Dobra.
Już dawno temu do, do,
Do muzeum?
No.
do jego kolega.
A za co? Za nic? A może już tak źle się
A chcesz tam wjechać na górę? Możemy skoczyć.
Dobra, ale byle szybko.
Tam szybko wybić.
Jeszcze trzy minuty. Teraz Hubert zrobi odcinek. Ja mu włączyłam, bo coś czuję, żeby nie ogarnął. Ale...
E.
Że się robi.
E. To jest. Czy to działa?
To działa.
Nie, może ja ciebie odprowadzę teraz, co? W tym czasie.
Widzisz, co ja mam?
Tak? Czy chcesz jeszcze zostać?
No, pistol.
No, a on strzela?
Twoja decyzja.
No. Musisz dać fajnie.
Dobra. Napiszę mamie, bo twoja mama dzwoniła tylko.
Można strzelać mu w opony?
Klikasz prawym przyciskiem.
Dajesz. <laughs> Bardzo dobrze, Bartek, skoczyłeś.
Tak. Ale to naprawdę minuta już będzie e, koniec.
Dobra, chyba tak? Bo nie można nie dobra. No, to jest tu chleb, to jest
Hubert shotgun laguje.
Masz? Telefon wziąłeś?
Czekaj, ja na chwilę... Y...
Nie.
Ty umiesz z tego strzelać? A kliknij Enter. I wtedy spróbuj strzelać. Hubert strzelam z włączonym czatem. I po co ci ten shotgun? Po co? Dobra, będzie już koniec odcinka. Wolę już tego... Nie.
Czekaj, tylko to rabuję.
Nie. To jest koniec odcinka, bo nie wiem, czy mi się dłuższy zmieści.
Dobra. Czekaj.
Widzowie, w ogóle tyle mam odcinków w zapasie, kiedy to nagrywam.
E, co?
No.
Czy ty mnie bijesz?
No tak, ze shotguna nie możesz zastrzelić więźnia. Bo jesteś więźniem. Czego nie rozumiesz? Możesz go zastrzelić. Dobra, my już będziemy kończyli odcinek i na...
Nara, pa.
Matek, możesz przestać?